Muzeum Manggha jest kolebką sztuki bonsai w Polsce. Tutaj mieści się siedziba Klubu Bonsai Polska. Tu odbywały się pierwsze rejestracyjne spotkania, odbywają się wystawy oraz spotkania członkowskie klubów. Od dwóch lat opiekuję się drzewkiem, które podarowałem do muzeum na dwudziestopięciolecie muzeum. W tym roku przyszedł czas na nowe szanse dla tego drzewka. Nowa doniczka i procesy związane z przesadzaniem takie szanse właśnie dają i umożliwiają dalszy rozwój rośliny. Samo słowo bonsai z definicji oznacza doniczkę i roślinę, która jest posadzona w tej doniczce. Natomiast uprawa drzewek i kształtowanie odbywa się, jest to bardzo złożony proces, odbywa się zarówno w części tej widocznej, która jest najczęściej podziwiana i, i, i adorowana, natomiast część nadziemna nie występuje w zasadzie bez tego, co jest schowane skrzętnie i skryte w doniczce. W zasadzie od prac z korzeniami i nad bryłą korzeniową zaczynamy właściwą uprawę i pielęgnację rośliny. Złożoność procesów zachodzących w roślinie, jej można się nauczyć i każdorazowe przesadzenie rośliny daje szansę na rozwój i nowe możliwości właśnie tej części nadziemnej. Bez odpowiedniej pracy na korzeniach i bez odpowiedniej pielęgnacji bryły korzeniowej w zasadzie rozwój drzewka i uzyskiwanie właściwych rezultatów w części nadziemnej jest niemożliwe. Do typowych zabiegów przy przesadzaniu należy zarówno przycięcie korzeni, jak i częściowa wymiana tej zużytej, starej gleby. Czasami zdarza się też tak, że roślina rośnie w za małym pojemniku, w za małej doniczce i przesadzenie można połączyć od razu z wymianą doniczki, po pierwsze na większą, ale też na ładniejszą, a być może z lepszym drenażem, czyli z lepszymi otworami umożliwiającymi odpływ zbędnej wody. Gdybym miał napisać scenariusz, jak wykonać prawidłowo przesadzenie, trzeba by było skoncentrować się na kilku punktach. Wyciągnięcie z doniczki to nie zawsze jest łatwy proces. Następnie oszacowanie zakresu prac. Wszystko zależy od oceny bryły korzeniowej. Czym lepsza, w lepszym stanie, tym na więcej można sobie pozwolić. Następnie przycięcie i formowanie niejako bryły korzeniowej.
Stabilizacja po przycięciu, uzupełnienie świeżym substratem, świeżym podłożem. No i te prace, które na samym końcu wprowadzają przesadzone drzewko bonsai w etap sztuki bonsai, czyli powierzchnia gleby musi być tak ułożona, tak uformowana, żeby tej pracy w ogóle nie było widać. No i żeby nie przyciągała wzroku, dlatego że każdy szczegół, który odciąga uwagę od tego, co jest w zasadzie ponad glebą, czyli od rośliny, no jest pewnego rodzaju błędem. Nazywam się Grzegorz Sowiński. Od dwudziestu kilku lat jestem związany z Muzeum Manggha. To dla mnie wielki zaszczyt, że mogę zajmować się tym drzewkiem.